M K L to generalnie dobre szoty robi.
M K L to generalnie dobre, da, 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 dobre szoty robi. Da, da, jakie da, da, dobre szoty.
Także sub i dzwoneczek. <laughs> Dobrze, super.
Nieprawda. Nie wierzcie w to, co ludzie piszą w internecie. Bardzo często piszą nieprawdę. Tak jak tym razem.
Nie i nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła. Jak wiecie, zawsze dla mnie najważniejszą cechą była szczerość i to, żeby być wiernym drugiej osobie, to jest dla mnie najważniejsze i nie zrobiłam czegoś takiego. To są po prostu jakieś manipulacje w internecie, do czego się już przyzwyczaiłam, ponieważ ludzie lubią. Lubią wymyślać jakieś rzeczy, lubią sensacje, więc ja szczerze odpowiadam Wam, że nie.
Może spróbuj mnie ten, weź, że dodaj znajomego.
Gdzie jest to?
Tu. I tu, na ten plusik.
E,
To są bzdury, nie, nie wierzcie w takie rzeczy.
gdzie? No właśnie, przestańcie czytać te internety, bo to naprawdę jest taka głupota, że my na przy- e, gdzie masz?
Mm, czekaj, podam ci kod znajomego.
No.
No, nie wierzcie w takie rzeczy, to są bzdury.
Marta jesteś najlepsza. Dziękujemy, Kinia, za donety, za donecik.
Dzięki, dziękujemy.
<clears throat>
Eee.
Dobra, lecimy z tematem. A, to ja ustawiam, tak? Mm. Jezu, Bartek, nie, powiem ci tak, nie czytajcie takich głupot w internecie, bo to są naprawdę głupoty. Nie słuchajcie się takich rzeczy.